Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W ten wieczorny czas proszę Cię, Panie, roztocz opiekę nad naszą całą rodziną. Weź swoją obronę i zachowaj w miłości. W ten wieczorny czas proszę Cię, Panie, za grzeszników. Zawróć ich z drogi grzechu. Prowadź zbłąkanych, czuwaj nad bezdomnymi, a bezradnym przyjdź z pomocą. W ten wieczorny czas stań, Panie, przy tych, których nikt nie kocha. Zachowaj ich w swojej miłości. W ten wieczorny czas proszę Cię, Panie, stań przy chorych, cierpiących i pociesz strapionych, umocnij zwątpionych. W ten wieczorny czas proszę za dzieci, które tej nocy się narodzą, i za matki, które na świat nowe życie wydają. Miej ich w swojej opiece i miłości. Tych zaś, których do siebie tej nocy wezwiesz, zachowaj w miłości i prowadź do swego wiecznego królestwa. W ten wieczorny czas proszę, wejrzyj na tych, którzy Twojego imienia nie znają. Bądź przy tych, których wezwałeś, by nieśli światu słowa Twojej Ewangelii. Panie, pozwól nam wszystkim dojść do Ciebie, do Twojego Królestwa, abyśmy kochając Ciebie, na wieki radowali się Twoją chwałą w niebiosach. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.